Bank, który znajduje się w samym centrum naszego trójkąta polonijnego przy ulicy tysiąc dwieście North Ashland. Doświadczony i uprzejmy zarząd, jak również i personel banku pomoże Wam w rozwiązaniu każdego problemu finansowego, a trzydzieści sześć lat istnienia tego banku jest chyba najlepszą gwarancją jego uczciwości. Manufacturers National Bank płaci najwyższe dozwolone procenty, a każde konto oszczędnościowe ubezpieczone jest przez rządową agencję do sumy dwudziestu tysięcy dolarów. Dogodna komunikacja autobusowa, kolejka podziemna wprost pod bank oraz bezpłatny duży parking są dodatkową wygodą dla klienta. A więc załatwiajcie wszystkie swoje sprawy bankowe w Manufacturers National Bank, tysiąc dwieście North Ashland, którego zasoby wynoszą ponad sto milionów dolarów.
Adam Christ Service Station, jedenaście trzydzieści trzy North Ashland Avenue, to zakład obsługi samochodów, gdzie poza samym właścicielem, który jest bardzo dobrym fachowcem, pracują specjaliści obeznani z samochodami każdej firmy. Jeżeli macie poważny kłopot, czy też jakikolwiek drobny defekt, to telefonujcie do tej firmy otwartej od szóstej rano do dwunastej w nocy. A numer telefonu C A siedem dziewięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt dwa. A na pewno będziecie zadowoleni z obsługi, która jest fachowa i rzetelna. Nadmieniamy, że firma Adam Christ Service Station posiada najnowocześniejsze urządzenia elektroniczne, przy pomocy których można bezbłędnie sprawdzić i wyregulować każdy samochód. Tutaj możecie Państwo zaopatrzyć się również w benzynę doskonałej marki Shell. Adam Christ Service Station przy zbiegu ulic Milwaukee, Ashland i Division.
Carmelo u stóp dziś twych płyną, srebrne jak rzeki struny stu gitar, a księżyc na chłopców już skinął, tańczyć, tańczyć chce senorita. Noc Andaluzji, gwiazdka plami nas hojnie dziś darzy, więc posłusznie uczyńmy, co każe, piękna noc Andaluzji mej noc. Rzuć, Carmelo, mi kwiat twoich włosów, jak wiatr czarny, ciepły wiatr gajów naszych. Daj, Carmelo, mi znak, jedno słowo spytasz, będzie sędzią mych pożnych marzeń. Całe srebro mych snów szalonych złożę kornie u stóp, Carmelo, gdy chcesz. Przyjmij miłość, nim świt rzuci z nas tańców rytm, rzuć, Carmelo, kwiat.
Carmelo, pod dom twój przyjadę, nocą ciemną złocistą karetą, a księżyc tam będzie mi swatem, ślubnym dzwonkiem rytm kastanietu. Stu chłopców dzielnych mej Carmeli mi będzie zazdrościć, nie odrzucaj więc mojej miłości, bo tak gwiazd Andaluzji nam das. Rzuć Carmelo mi kwiat twoich włosów, jak wiatr czarny, ciepły jak krajów naszych. Daj Carmelo mi znać jedno słowo, twe tak będzie sędzią mych stworznych marzeń. Cale srebro mych snów szalonych, złożę kornie u stóp Carmelo, gdy chcesz. Przyjmij miłość, nim świt rzuci z nas tańców rytm, rzuć Carmelo kwiat.
Na obiad czy też na kolację wstąpcie Państwo do polskiej restauracji Patria pod adresem dwadzieścia jedenaście West North Avenue, która dzięki różnym walorom stała się obecnie naprawdę miejscem spotkań towarzyskich. Znajdziecie tutaj duży wybór potraw amerykańskich, natomiast szczególnie my, Polacy, możemy rozkoszować się naszą polską kuchnią w rodzaju pierogów, flaczków, gołąbków, naleśników czy też placków kartoflanych. Przytulny lokal, szybka, sprawna i uprzejma obsługa to dodatkowe zalety restauracji Patria pod kierownictwem przemiłych gospodarzy państwa Nakończy. W sprawie zamówień sal na przyjęcia, wesela czy też bankiety telefonujcie pod numer Humboldt sześć sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć.
Trudno wyobrazić sobie jakąkolwiek uroczystość bez polskich trunków w rodzaju miodu staropolskiego, jarzębiaku Krakusa, piwa Żywiec, czy też doskonałych likierów Baczewskiego, które sprowadza tutaj do Chicago hurtowo znana firma Stanley Stawski Distributing Company napoje, które mogą być dostarczone natychmiast i to w każdej ilości. Jeżeli robicie Państwo zakupy w miejscach, gdzie trunków tych dostać nie można, to dajcie adres i telefon tej firmy, a na pewno następnym razem zobaczycie je na półkach swojego sklepu. Firma Stanley Stawski Distributing Company przypomina, że można tu dostać również wody mineralne z Polski, jak Kryniczankę lub Staropolankę, jak również piwa firmy Gesser.
Polskie nagrania płyt, których słuchacie Państwo na naszym programie, można nabyć w Centrali Polskich Płyt Gramofonowych pod adresem trzydzieści pięćdziesiąt pięć North Milwaukee Avenue, telefon siedemset siedemdziesiąt dwa czterdzieści czterdzieści cztery. Oprócz wielkiego wyboru płyt marki Muza, Proni czy też Melodia, można tutaj dostać bardzo ładne wyroby ludowe z Polski. Piszcie więc Państwo po bezpłatne katalogi i informacje na adres Polish Record Center of America trzydzieści pięćdziesiąt pięć North Milwaukee.
Natomiast przypominamy Państwu, że wszystkie międzynarodowe płyty można nabyć w znanym składzie Sajewski Music Store pod adresem dwanaście dwadzieścia siedem North Milwaukee.
A nocą, gdy niebo wygląda jak czarny aksamit, swój koszyk uśmiechów zamieniam na kosz z piosenkami. Znów mieszam się z tłumem i Paryż obchodzę dokoła. Piosenki z koszyka wyjmuję jak kwiaty i nucąc wołam. Monsieur dame, monsieur dame, monsieur dame, mam paryskie piosenki pour vous. J'attendrai domino i podam. Cały milion znajdziecie ich tu. Monsieur dame, monsieur dame, monsieur dame. Jeśli komu z was smutno i źle, kupcie piosenkę za grosze, odstąpię ją wam. Monsieur dame, monsieur dame, monsieur dame, jeśli komu z was smutno i źle, kupcie piosenkę za grosze, odstąpię ją wam, żeby było wam lżej, monsieur dame.
Na zaproszenie impresaria Jana Wojewódki przyjeżdża do nas ponownie z Polski znakomity czterdziestopięcioosobowy zespół taneczny Harnam. Zespół ten w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku podbił serca Polonii bogatym widowiskiem ludowym pod tytułem Piękna nasza Polska cała. Zespół ten przyjeżdża do nas z nowym programem, w którym podziwiać będziemy żywiołowe tańce ziemi sądeckiej, wielkopolskiej, górali tatrzańskich i innych regionów polskich. Występy taneczne, solowe i grupowe urozmaici wspaniała i zgrana kapela oraz pełno humoru i dowcipu gawędy ludowe. W Chicago Harnam wystąpi trzy razy w Lane Technical Auditorium przy zbiegu ulic Western i Edison Avenue, w sobotę dwudziestego drugiego kwietnia o ósmej wieczorem oraz w niedzielę dwudziestego trzeciego kwietnia o drugiej trzydzieści po południu i o siódmej wieczorem. A zatem spotykamy się wszyscy na wspaniałym występie zespołu tanecznego z Łodzi Harnam, który po Mazowszu i Śląsku uważany jest za trzeci reprezentacyjny zespół pieśni i tańca w Polsce. Bilety do nabycia w Ample Travel, w Baltic Travel, w Warszawiance, Przybyło White Eagle Restaurant oraz Polish Record Center. Klub Poznaj Świat zaprasza na wieczór rozmaitości w dniu szóstego maja siedemdziesiątego drugiego roku o godzinie siódmej trzydzieści wieczorem do sali Oazy, dwanaście pięćdziesiąt North Milwaukee. W programie wybór Miss Klubu Poznaj Świat na rok siedemdziesiąty drugi. Pierwsza nagroda wyjazd do Las Vegas, druga nagroda zegarek, trzecia złoty naszyjnik. Konkurs taneczny, nagrody i polskie nagrania. Taniec niespodzianka, nagrody pieniężne i rzeczowe w balonach. Do tańca przygrywać będzie Błękitne Bolero. Wstęp wraz z kolacją sześć pięćdziesiąt. Dochód na dzieci ociemniałe w Polsce i w Stanach Zjednoczonych.
Zainteresowane osoby konkursem na Miss Klubu proszone są o zgłaszanie kandydatur do dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia. Numer telefonu pięćset czterdzieści pięć szesnaście czterdzieści siedem, pięćset czterdzieści pięć dziewiętnaście osiemdziesiąt cztery lub trzysta czterdzieści dwa zero jeden osiem zero. Wszelkich informacji dotyczących imprezy udziela się telefonicznie. A teraz jeszcze jedna bardzo ciekawa wiadomość. W biurze Ample Travel pod adresem dwanaście osiemdziesiąt dwa North Milwaukee Avenue będziecie mogli Państwo zobaczyć wystawę szkiców przeważnie o tematyce polskiej, wykonanych przez jednego z najlepszych architektów polskich Zbigniewa Polaka. Szkice są naprawdę ładne i można je nawet zakupić po bardzo przystępnej cenie. Zapraszamy na otwarcie wystawy dwudziestego ósmego kwietnia o godzinie siódmej wieczorem. Jedźcie Państwo ostrożnie i pamiętajcie również o tym, że zeznanie podatkowe należy włożyć do dnia siedemnastego kwietnia. I tak, proszę Państwa, zbliżamy się do końca naszej audycji. Dziękujemy za wysłuchanie naszego programu i do usłyszenia w następną niedzielę o godzinie trzeciej po południu z tej samej stacji. Mówili do Państwa Jadwiga i Eugeniusz Żłobin.
You've been listening to the Żłobin Rolski Polish radio program from W S B C Chicago. The Żłobin Rolski program and the Bob Lewandowski Show are pre-recorded. And now W S B C in Chicago leaves the air at three thirty to return to the air tonight at eight o'clock. Please stay tuned for W E D C.